Znajdujemy się na największym sztucznym torze marsjańskim na świecie. A znajdujemy się tutaj dlatego, że dzisiaj odbywa się 9. edycja prestiżowych zawodów robotycznych European Rover Challenge. Do Kielc przyjechało mnóstwo gości. Specjaliści z NASA, specjaliści z ESA, czyli Europejskiej Agencji Kosmicznej. Oczywiście przyjechał nasz polski astronauta projektowy Sławosz Uznański. Przyjechał Robert Zubrin, adwokat kolonizacji Marsa, człowiek, który zaraził Marsem Elona Muska tak naprawdę. Jest Artemis Westenberg, niesamowita popularyzatorka i orędowniczka eksploracji kosmosu, która potrafiła zmienić budżety największych agencji kosmicznych. Jest Les Johnson, pisarz science fiction i technik NASA. Jest Nico Dittmann z Europejskiej Agencji Kosmicznej. Jest mnóstwo świetnych mówców, ale też są świetni wystawcy. Tutaj za mną, tam za Marsyardem są namioty, na których wystawcy pokazują swoje technologie, pokazują swoje pomysły, swoje idee wokół kosmosu. I to jest to, co wyróżnia nasz event. Dlatego, że jest, oprócz tego, że mamy łaziki, mamy także szereg podmiotów, które pokazują, jak bardzo ten kosmos jest atrakcyjny i jak bardzo ważny w naszym codziennym życiu.
Wiem, że mamy ambicje na polską misję kosmiczną i na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Mam nadzieję, że to nie będzie jedyna misja, ale to wszystko czas pokaże, co jeszcze przed nami. Myślę, że nasz potencjał jest niesamowity, szczególnie ten potencjał inżynierski młodych ludzi, którzy, tak jak dzisiaj widzimy tutaj na zawodach rowerów marsjańskich, łazików marsjańskich, młodzi ludzie wygrywają światowe konkursy z naszego kraju i myślę, że ten potencjał musimy wykorzystać. Nasz potencjał na przeprowadzanie eksperymentów na orbicie, na stacji kosmicznej jest również ogromny. Mieliśmy otwarty nabór na eksperymenty kosmiczne i w Polskiej Agencji Kosmicznej, i w Europejskiej Agencji Kosmicznej, właśnie dedykowany dla polskich instytutów i polskiego sektora prywatnego. Odzew jest bardzo duży. Także wręcz mogę powiedzieć, że Europejska Agencja Kosmiczna nie spodziewała się tak dużego odzewu, szczególnie z kraju, który nigdy nie miał dostępu do takiej platformy, jaką jest stacja kosmiczna. Także tutaj możemy tylko zobaczyć, jak nasze instytuty i sektor będzie się rozwijać, a myślę, że mamy ogromny potencjał i mamy ogromną potrzebę przeprowadzania i nauki, i eksperymentów technologicznych.
Od zawsze kosmos budził wielkie zainteresowanie, skłaniał do marzeń, odległe gwiazdy, planety inspirowały nas do różnych działań, ale dzisiaj kosmos to przede wszystkim arena działań gospodarczych. Satelity na orbicie okołoziemskiej dostarczają nam danych niezbędnych dla naszego rolnictwa, leśnictwa, gospodarki przestrzennej, dostarczają sygnały dystrybucji czasu niezbędne do synchronizacji różnych urządzeń. To dzięki satelitom możemy śledzić naszych sportowców na odległych kontynentach, możemy się porozumiewać. Do niektórych miejsc tylko poprzez satelity może docierać internet. Długo by można mnożyć te technologie, które wykorzystujemy już dzisiaj w życiu codziennym. I Polska właśnie stała przed wyborem, czy my będziemy Te technologie kupować kiedyś od innych krajów, żeby nie być państwem zacofanym, kupować za ciężkie pieniądze, czy zainwestujemy w rodzimy przemysł, w rodzime badania naukowe i będziemy w stanie sami zaspokoić swoje potrzeby, a jeszcze zarabiać na eksporcie. I to się stało teraz możliwe dzięki temu, że Polska zwiększyła swój wkład do Europejskiej Agencji Kosmicznej do kilkuset milionów euro i za te pieniądze właśnie będziemy mogli już budować nasze własne satelity, które będą służyły naszym krajowym potrzebom i kontrybuować także do wielkich przedsięwzięć międzynarodowych. Już dzisiaj na 24 misje przygotowywane i prowadzone przez Europejską Agencję Kosmiczną jesteśmy w 11, czyli prawie, prawie w co drugiej. I to są misje na różne planety Układu Słonecznego. Niedawno wystartowała misja JUICE, która ma badać księżyce Jowisza. Tam znajdują się oceany większe niż na Ziemi, tyle że pod grubą skorupą lodową, ale w ich dnach są prawdopodobnie gorące gejzery, gdzie mogło powstać życie. Podejrzewamy, że nawet na Ziemi właśnie w takich warunkach życie mogło się rozpocząć. Czemu nie na księżycach tych odległych planet? W tej misji na 10 instrumentów na pokładzie sondy Polska uczestniczyła w budowie trzech z nich. Profesor Rotkiel z Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk była współodpowiedzialna za jeden z tych instrumentów. To tylko przykład, a mamy plany znacznie bogatsze. Wchodzimy aktywnie do programu Artemis, koordynowanego przez NASA, którego celem jest Księżyc, ale już nie po to, żeby zatknąć flagę czy odcisnąć buta, tylko budować bazy na Księżycu, a następnie uczynić Księżyc bazą wypadową na Marsa.
Ciężko mi powiedzieć, jakie będą wszystkie elementy szkolenia, dlatego że na dzień dzisiejszy nie wiem. Szkolenie zacząłem uczyć się o różnych systemach stacji kosmicznej, także to jest jedna taka część. Miałem testy medyczne, oczywiście taką część na przykład obsługi kamery wideo i aparatów fotograficznych, dlatego że część obrazowania Ziemi bezpośrednio ze stacji kosmicznej jest również pracą astronautów. Także tutaj będę miał dużą część szkolenia. Jeszcze nie miałem ani lotów parabolicznych, ani wirówek, ani szkolenia w basenie, ale wszystko przede mną, mam nadzieję. Czy ja jestem geekiem? No na pewno tak. Ale jak bardzo? Trzeba lubić to, co się robi, a jak lubimy to, co robimy, to wtedy jesteśmy w tym lepsi i mamy motywację, żeby iść do przodu i nawet nie wiemy, kiedy te godziny pracy mijają. Mi się zdarzało Kończyć moją pracę o 12 w nocy czy o 2 w nocy w laboratorium w pracy po to, żeby jakiś system dopiąć na następny dzień albo po prostu skończyć pewne testy. Także spędzam długie godziny w pracy i zawsze to robiłem, ale lubię to, co robię i sprawia mi to przyjemność. A z drugiej strony myślę, że to jest jedyna taka droga, żeby coś popchnąć bardziej do przodu. I mógłbym tutaj opowiedzieć o takiej koleżance, która jest w korpusie, trenuje, Rosemary Coogan z Wielkiej Brytanii. Ona jest astrofizykiem i jest naukowcem, który badał powstawanie galaktyk i jakie są początki galaktyk, jak galaktyki rozwijają się. Nie miała tak dużego związku z technologią wcześniej, ale oczywiście podczas szkolenia musi się nauczyć całej części technologicznej. Natomiast ma bardzo dużą część naukową za sobą, która jest niesamowicie jej mocnym punktem jej profilu.
W Polsce musimy mieć coś, co nazywamy segmentem naziemnym, czyli stacje odbioru, anteny, komputery, które będą tymi satelitami sterować, które będą odbierać te dane i wreszcie budujemy Narodowy System Informacji Satelitarnej, który z tych satelitów dane będzie zbierał, przechowywał, także satelitów komercyjnych, także satelitów unijnych Copernicus, do których mamy darmowy dostęp. Te wszystkie informacje będą następnie przetwarzane przez różne firmy, przez różne instytucje naukowe, po to, żeby dostarczać danych potrzebnych w naszej gospodarce, potrzebnych w życiu codziennym. Już w tej chwili uruchomiliśmy prototyp takiego systemu. Pierwsze dane już tam można obejrzeć. Zachęcam do odwiedzenia naszej strony polsa.gov.pl. Tam Państwo znajdziecie mapy suszy, mapy gorących wysp w miastach, szczególnie ważne w trakcie upałów, całą mapę Polski, mapy zmian. Zachęcam do odwiedzenia. Wkrótce tych programów będzie więcej, wkrótce aplikacji będzie więcej, czy dane satelitarne będą z nami nie tylko w czasie drogi samochodem, kiedy wykorzystujemy nawigację, czy w czasie oglądania programu telewizyjnego, ale naprawdę na każdym kroku.